Witam wszystkich bardzo serdecznie. No to rozbieramy monitorek. Zobaczymy. Jeszcze się pozbędziemy tego plastiku, bo dzisiaj zabierają. O, okularki. I jedziemy. Na początku, na początku podstawę trzeba odkręcić. Hops. O, nie widzę tej śruby, jest. Hop. O. Jeden kawałek plastiku odpadł. Hmm, hmm. Znaczy, ona tu się jeszcze ciśnie. Trzeba użyć siły, znaczy się. O. Nie chcę odejść. Trzeba ją może podważyć. Hmm. Oj! Tu jakieś są zaczepy specjalistyczne. Powiedzmy. O. Tak. Dobra, to my sobie to później odkręcimy, bo tam trzeba ten plastik zdjąć. Hops, hops, hops. Tu z boku nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Dobra. Jak to idzie? Tu są śruby, ale tu... Panie, to... Trzeba ten plastik rozbić, żeby się do śrub dostać.
E, tym, panie. No. Śruby pod plastikiem weź je odkręć. Dobra. Z tego nikt nie będzie strzelał. Tak. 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 Następny plastik mamy. I co my tu dalej mamy? Dalej mamy blachę, która jest tu przykręcona. O. Takimi maluszkimi śrubeczkami. Hop. Hop. Tyle już monitorów rozebrałem i każdy ma inną budowę. Tak. Teraz tutaj nie ma. O. O. I zobaczymy, co to nam dało. Nam to dało pozbycie się plastiku. O. Bo, bo. Zaraz, zaraz, jakaś płyteczka malutka jest. Trzeba ją zielona. No, sama wyszła. Dobra, następny plastik. No, pokażę wam mój rozdrabniacz do plastiku od razu. O, beczułka. O, cyk. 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 O. Rozdrabniacz, żeby się nie, nie tego, nie rozwalało po okolicy. O. Cyk. Tasiemka. Teraz tak. Teraz głośniki trzeba odkręcić.
Ciężko to nazwać głośnikiem, no ale coś brzęczyk jakiś, no. O. Nawet tam nie było trzeba rozkręcać. Teraz tak. Tu są jeszcze śrubki. O, panie, jakieś specjalistyczne. Co jest? Hop. O. To coś się nie odkręciła dobrze. O. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Będzie z drugiej strony. O. Jeszcze dwie. O. O, żeż ty. No się nie chce odkręcić, no. Aj, nie chce się odkręcić. To się wyrwie, jak się nie chce odkręcić. A może, może teraz jak się... Zawsze się jedna jakaś larwa trafi. Dobra. My ją inaczej rozbierzemy. O. Idziemy z tej strony. O. Tam jest jakaś taśma. Jeszcze. O. Aluminiowa. Poniekąd. I o. Ja ją tak sobie rozwalimy. Rozwalimy. O. Płyteczki wyjmiemy. O. Jakaś folia. Hop. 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 Jeszcze tu. Jeszcze tu. Mamy płytkę brązowo-zieloną.
A tu? Tu to jest ona przy, przylutowana, panie. Uff. O! I się śrubka odkręciła. Jak to, jak to ona jest? A! Już wiem. Już wiem. Trzeba rozkręcić te te. Hops. Za duża. Też za duże. Może to. O. To jest w sam raz. O. Hop. Masz ty. Mało tu miejsca. Hop. Hop. I tu mamy blachę samą. Tak. Do blachy. Jedzie w poniedziałek na bazarek. Na, tu, na bazarek mi się pieprzy. Na złomowiec. Tu jest płyteczka bardzo ładna. O, zielona. Tak. To jest, zaraz zobaczymy, metal. Przeważnie one są mosiężne, ale w wersji bida są stalowe. Widać, to jest wersja bida. Hop, hop. Co to? Trzeba tu porozkręcać będzie. Bo tu jest trochę metalu. To na później. Teraz bierzemy się za pasek L E D. Tak, o panie, to, to, to. Tutaj to już w ogóle te śrubki jakieś mikroskopijne. Czy ja będę miał takie? Taki śrubokręcik? O, panie. Ho, ho, ho.
Jakieś takie zegarmistrzowskie. Nie wiem, czy te precyzyjne. Gdzie ja to miałem te precyzyjne? Gdzieś wyniosłem już do domu pewnie. Hu, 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 hu. Tu jest taki mały, o. Zobaczymy tym. O. Chyba da radę. Albo, albo nie, nie. To za jakiś mały śrubokręcik. O, ta poszła. Ta poszła. Jak ta poszła, to i tamte pójdą. Hop. Ta poszła. To i ta pójdzie. To jest jakaś folia pewnie. O. I przez tę folię. O, ta folia przeszkadza. O, no nie chcę pójść. Landara taka, no. No i jak zwykle. Yy, większość się odkręca, jedna nie, no. O. Cykuś pykuś poszła. Jak się nie odkręca, trzeba siłą. Ops. Jest paseczek L E D. Tak. Znowu jakieś takie malutkie śrubeczki tu są. O, na szczęście się odkręciła. To tu nic nie widzicie przecież. Ta też się odkręciła. Fu, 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 fu. Tu nie ma. O. To jest pod tym nie. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Znaczy się, że nie ma. O.
Żeż ty. To od, odgiąć. O. Trochę luzu było. Hop, jest na jakichś zatrzaskach tutaj. O. Taki. O. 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 Jeszcze troszkę. I poszło. I poszło. Teraz zobaczymy, co to za ptica. Metal. Metal. Hop. O. Ekran. Co tu jeszcze mamy? O. Plasticzek następny. O. Hops. Hops. Mhm. Tu folię. No i to, na czym mnie najbardziej zależy, pleksa. Bo te pleksy to ja zbieram tutaj sobie, żeby mnie deszcz nie padał. O. Teraz tu trzeba wyjąć te podświetlenia. O. Podświetlenia. A to idzie tu. O. Ich się osobno weźmie, rozłoży. Tak. Do kociołka. Do kociołka. Ta blacha powinna być aluminiowa. I taka jest. I taka jest. Hops. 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 I do aluminium. Hop. Hop.
O, do aluminium. No, to zaraz pójdzie do plastiku. I tyle mamy płytek. Zaniesiemy je od razu do płytek. O, stoją skrzynki na płytki. O, o, i tak codziennie po jednym. To muszę rozebrać jeszcze, bo też pojedzie w poniedziałek. Klient się nie odzywa. Ja nie będę czekał. Dobra, to na dzisiaj tyle. Nie wiem, czy mnie grypa nie łapie, bo dzieci były chore. Teraz żona chora, a ja już eh, trochę kataru dostaję, także nie wiem. Pozdrowienia dla wszystkich.